Dzień dobry, kochani. Mamy lipiec i zgodnie z moją zapowiedzią kolejna moja książka, nowa książka, to znaczy książka nie jest nowa, ona jest bardzo ciekawą książką, bo była pisana przez jakby 3 razy, to znaczy 2 razy. Raz pisałam ją jako młoda kobieta, drugi raz pisałam ją jako kobieta ciągle młoda, ale już taka po 50. A potem jeszcze dopisałam fragment, kiedy już byłam w Kanadzie po raz drugi. W związku z tym jest to bardzo ciekawe, dlatego że o tym samym traktuję jakby, a z zupełnie innego punktu widzenia. To książka Nawyki skuteczności, jak w 30 dni zmienić życie na lepsze, która kiedyś nazywała się Ku doskonałości. Zanim jednak do tej książki wrócę i będę o niej mówić i czytać, to pozwólcie, że pokażę Wam, jak ona wygląda, a do tego jeszcze puszczę muzykę, która wydaje mi się bardzo do tej książki pasować. No właśnie, prawda? Że bardzo ładna melodia, jak zobaczycie, bardzo pasuje do tej książki. To jest moje sprawozdanie, tak naprawdę za pierwszym razem pisane ze szkolenia ze Stephenem Coveyem. 7 nawyków skutecznego działania, 3-dniowe szkolenie i potem przez 30 dni, zgodnie z zaleceniami Coveya, pracowałam nad budowaniem tych nawyków, które on tutaj polecał. I ta książka jest tak naprawdę moim zapisem z tego okresu, z tym, że nie ma tu 30 dni, bo to byłoby za dużo. Są po prostu wybrane dni pokazujące jakby w różnych sytuacjach mnie, moje dziecko, pokazuje po prostu, jak można, żyjąc normalnie, rozwijać się. Myślę, że jest to bardzo ciekawe i w sumie nie bez powodu właśnie tak bardzo dobrze się sprzedawało. Ale zacznę wstępem do najnowszego wydania, czyli wydania już z czasów, kiedy mieszkałam w Kanadzie, a konkretnie z 2018 roku. Kolejne lata minęły, sytuacja jakby nowa, ale wciąż ta sama. Ostatni wstęp do tej książki pisałam 11 lat temu. A zatem za mną kolejne lata życia w przekonaniu, że droga, którą idę, jest dla mnie dobra, że dzięki temu wyborowi mam poczucie życia spełnionego i jestem naprawdę szczęśliwa. Napisałam już 26 książek i pracuję nad kolejną. Co roku powiększa się też grono szczęśliwszych ludzi, którzy za ich sprawą, a także za sprawą moich szkoleń rozpoczęli pracę ze sobą.
Opracowałam spójny model wspierania rozwoju, logodydaktykę, dzięki któremu setki ludzi wkraczają na drogę lepszego życia i którym dziesiątki trenerów oraz coachów podpierają się w pracy z klientami. Bardzo mnie to cieszy, albowiem praca zawodowa od samego początku była częścią misji mojego życia i to się nie zmieniło. Nadal pracuję, wciąż uzupełniam swoją wiedzę i doznaję nowych olśnień. Ciągle szkolę i prowadzę przez jakiś okres życia osoby zainteresowane pracą ze mną. Zmienił się sposób mojej pracy. Używam do niej głównie Facebooka i komunikatorów. Błogosławiąc geniuszy technologii, którzy stworzyli te narzędzia, co pozwala mi prowadzić wykłady i konsultacje z ludźmi z różnych państw. Znowu zmieniło się miejsce mojego zamieszkania. Mieszkam w Toronto. Za każdym razem, gdy nowe wydanie tej książki pojawia się na rynku, ja mieszkam gdzie indziej. I to nie tylko w innym mieście, ale w innym państwie. Już samo to potwierdza, jak ciekawe jest moje życie, ile w nim zmian i nowości. Dzięki temu pewnie wciąż mam nowe pomysły, realizuję nowe projekty i marzę o kolejnych. Po 18 latach życia w Polsce, dla której opuściłam Kanadę, wróciłam do Kanady, aby być blisko dzieci. Mała Weronika z kart pierwszego wydania skończyła 35 lat. Magda, moja starsza córka, ma 44 lata, czyli jest o 3 lata starsza niż byłam ja, kiedy pisałam tę książkę po raz pierwszy. I to są te fakty, w które nie jest mi łatwo uwierzyć. Czas mija nieprawdopodobnie szybko, dlatego tym bardziej się cieszę, że dzięki właściwemu podejściu do życia z przyjemnością spoglądam w przeszłość, cieszę się teraźniejszością i ufam przyszłości. Myślę, że to jest taki w ogóle ideał życia. Z przyjemnością patrzeć do tyłu, cieszyć się tym, co jest teraz i ufać, że będzie ciągle dobrze, a nawet lepiej. Zawdzięczam to głównie własnej pracy nad charakterem, realizowaniu kolejnych wizji życia i kierowaniu się w nim misją, ale także różnym ludziom, którzy w odpowiednich momentach pojawiali się na mojej drodze. Jednym z nich był Stephen R. Covey, autor książki Siedmiu nawyków skutecznego działania. Książkę tę przeczytałam w 1989 roku, gdy tylko się ukazała. Wtedy zmieniła się również sytuacja w Polsce. Natychmiast zaczęłam stosować się do rad Coveya i dzień po dniu czułam ich dobroczynny wpływ na swoje życie. Otworzyła się przede mną inna rzeczywistość. Krok po kroku wkraczałam w świat wewnątrz sterowności, w świat podążania w kierunku zarysowanej wizji życia i w zgodzie z przyjętą misją. Byłam pod wielkim wrażeniem koncepcji 7 nawyków skuteczności. Chciałam, aby polscy czytelnicy mogli poznać tę metodę, więc zaczęłam tłumaczyć książkę Coveya na polski. Mieszkałam wtedy w Toronto. Miałam dokładnie tyle lat, ile Weronika ma dziś. Robiłam oczywiście inne rzeczy, jednak nawyki skuteczności opisane przez tego autora stały się moją codziennością.
5 lat później mieszkałam już w Elkhart. Wydano moją pierwszą książkę Droga do siebie i kupiono ode mnie tłumaczenie 7 nawyków skutecznego działania. Po roku miałam szczęście uczestniczyć w 3-dniowym szkoleniu Coveya. Byłam zaprzyjaźniona z nawykami, jednakże postanowiłam raz jeszcze przeżyć taki intensywny 30-dniowy trening w zakresie wszystkich nawyków. 30 dni to od czasów Earla Nightingale'a okres uznawany za wystarczający do wypracowania każdego nawyku, pod warunkiem, że ten będzie codziennie powtarzany, wdrażany, stosowany. To właśnie dlatego kurs, który teraz prowadzę, Sprawa przyciągania, współpracy z pracą przyciągania, również ma 30 dni, właśnie dla tych nawyków. Od lat piszę pamiętnik, zatem tym, co robiłam, dzieliłam się w pamiętniku. W którymś momencie przyszło mi na myśl, że mogę się tym podzielić szerzej, z innymi kobietami. Tak, głównie o kobiety wtedy mi chodziło. Mężczyźni mieli 7 nawyków skutecznego działania Coveya. Ta książka znakomicie trafia do męskich umysłów. Ja chciałam podzielić się doświadczeniem kobiety wiodącej normalne, codzienne życie, prowadzącej dom, wychowującej dzieci i pracującej zawodowo. Pragnęłam pokazać, jak wykształcenie nawyków skuteczności może to życie ułatwić, uprzyjemnić i jednocześnie nadać mu jeszcze większy sens. Dzieliłam się swoim doświadczeniem. Moja wiedza nie była jeszcze wtedy rozbudowana, dlatego we fragmentach teoretycznych odnosiłam się głównie do tego, co znałam z książek i ze szkolenia Coveya oraz z 5 lat studiowania psychologii. Mój zamysł się urzeczywistnił. Książka niezmiennie cieszy się dużą popularnością. Wiele osób mówi mi, że zmieniła ich życie i nie są to tylko kobiety. Wtedy nosiła tytuł, jak wspominałam na początku, Ku doskonałości. Książka się sprzedawała, moja wiedza i doświadczenie rosły, zmieniały się także inne okoliczności. Minęło 18 lat. Nie byłam już bardzo młodą kobietą, przekroczyłam 50, mieszkałam sama, moje dzieci mieszkały w Kanadzie. Miałam też za sobą doświadczenie życia w Polsce, nieco innego niż w Stanach. Chciałam, aby książka przedstawiała także punkt widzenia kobiety dojrzalszej. Zaproponowałam zatem wydawnictwu dopisanie do każdego rozdziału fragmentów kierowanych do moich ówczesnych rówieśniczek, czyli tych po 50, tak żeby mogły czytać to jakby kobiety w różnym wieku. Książka bardzo na tym zyskała. Można by zatem oczekiwać, że do tego wydania również dopiszę nowe strony. Wszak znowu jestem starsza i w innej sytuacji. Nie zrobiłam tego jednak. Tej nowości starczyłoby może na 2 akapity do każdego rozdziału. Tak, także spokojnie mogę tutaj, czytając wam, dopowiedzieć. Tak naprawdę niewiele się zmienia na przestrzeni popołudnia życia. Sądzę bowiem, że wciąż jest to popołudnie. Jesień według mnie zaczyna się tak w drugiej połowie ósmej dekady życia.
U mnie zmieniło się to, że częściej widuję się z córkami i czasem mam je ujęte w swoich codziennych planach. Spotykamy się albo robię coś dla nich. Częściej chodzę do lekarza, nie tylko na badania kontrolne i profilaktyczne. Ludzie wokół mnie mówią po angielsku, nie mam wielu zajęć na zewnątrz mieszkania. Bardzo rzadko bowiem prowadzę szkolenia otwarte. Wychodzę zwykle w ramach miłego spędzania czasu. Tym, co się zmieniło radykalnie, jest moja figura. Nie obeszło się bez wydatnej pomocy z mojej strony, jako że nie zmniejszyłam ilości spożywanego jedzenia, choć nie jestem tak aktywna fizycznie jak w Polsce. Żyję spokojniej, ale prawdę mówiąc, doskwiera już mi czasem ten spokój. W momencie, gdy piszę te słowa, wprowadzam do swojego życia więcej akcji. Zmieniło się moje podejście do niektórych spraw. Nie namawiałabym dzisiaj, uwaga, bo to jest bardzo ważne, nie namawiałabym dziś do zmierzania ku doskonałości, choć zalecałabym posiadanie w głowie jakiegoś modelu, do którego się dąży. Ale to słowo ku doskonałości to nie jest dzisiaj słowo, które chciałabym, aby gdzieś tam u ludziach dźwięczało. Wiem, że wiele osób bowiem ma z tym poważne wyzwania, z tą doskonałością. Nie ma potrzeby. Zachęcałabym jedynie, by w pełni angażować się w każdą chwilę i działać na najwyższym poziomie swoich możliwości. Jednak tylko możliwości. Nie ma potrzeby napinać się i wysilać. Nie ma potrzeby ciężko pracować, jak to mówią niektórzy. Wystarczy, jeśli pracujemy ostro i to też od czasu do czasu. Wciąż uważam, że nieustannie możemy doskonalić swoje życie i zachowanie, poznawać własne talenty i odsłaniać kolejne możliwości działania. Nie uważam natomiast, abyśmy musieli doskonalić czy też zmieniać siebie. Jesteśmy już doskonali i nie ma potrzeby dokonywać zmian w nas samych. Tam w środku wszystko jest tak, jak być powinno. Czasami trzeba tylko zmienić punkt widzenia, odkryć tę prawdę i dotrzeć do siebie. Trzeba pielęgnować i rozwijać to, co wszyscy dostaliśmy zarówno jako gatunek, jak i indywidualne osoby. Dlatego też poprosiłam wydawnictwo o zmianę tytułu książki. Jakoś niewygodnie mi z tym starym, zwłaszcza że gdybyśmy nawet chcieli mówić o dążeniu do doskonałości, to nawyki skutecznego działania Coveya nie wyczerpują tego tematu. Jest to problem złożony i raczej filozoficzny niż psychologiczny. Jakie ja mam prawo, aby namawiać do dążenia ku doskonałości? Niewiele o tym wiem. Ale o budowaniu nawyków ułatwiających życie mam prawo mówić, ponieważ dużo wiem na ten temat. Sama wypracowałam takie nawyki i żyję zgodnie z nimi od 30 ponad lat. Dlatego wiem, że pozwalają wieść coraz lepsze życie pomimo zmiany jego pór. Wierzę, że lektura tej książki sprawi, że życie stanie się jeszcze lepsze zarówno dla samych czytelników, jak i dla osób z ich otoczenia. Bo tak to już jest, że gdy my się zmieniamy, świat się zmienia z nami. Toronto, listopad 2019 roku. A teraz to jest wstęp, to co przeczytałam, to jest ostatni wstęp, a to jest wstęp do tej książki, którą pisałam jako kobieta 50-kilkuletnia. Po latach w nowej sytuacji, w nowej roli. Tak się nazywał zawsze każdy każdy rozdział przed tymi rozdziałami z książki pierwotnej. Minęło 18 lat od mojego pierwszego olśnienia związanego z tematem samorozwoju i 12 od pierwszego wydania tej książki. W tym czasie moje życie zmieniło się zupełnie i wciąż zmieniają się różne jego obszary. Nie wszystko, co się działo, nazwałabym dobrymi zmianami, natomiast z całą pewnością każde zdarzenie i każdy wybór powodowały rozwój mojego charakteru, osobowości oraz pogłębienie wiedzy o świecie. Wróciłam do Polski, w której mieszkam już 7 lat, zahaczając wcześniej o Kanadę, gdzie również spędziłam kilka lat. Moje córki, dlatego tak piszę, że książka pierwsza powstawała w Stanach Zjednoczonych i została wydana wtedy, kiedy ja mieszkałam w Stanach, w stanie Indiana. Moje córki zdążyły dorosnąć i dojrzeć, to już kobiety, obie mieszkają w Kanadzie. Rozstałam się z mężem, wspaniałym człowiekiem, któremu dedykowałam pierwsze wydanie tej książki. Ktoś powie, że to zdanie jest wewnętrznie sprzeczne. Skoro był i pewnie jest taki wspaniały, to dlaczego się rozstaliśmy? Czasami jednak najbliżsi sobie ludzie wybierają różne drogi rozwoju, inne miejsca do życia i odmienne sposoby samorealizacji. Jacek został za Atlantykiem, ma rodzinę i jest szczęśliwy. Ja mieszkam w Polsce sama, mam przyjaciela, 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 bez żadnych <laughs> podtekstów. Mam przyjaciela, wielu bliskich znajomych i też jestem szczęśliwa. Napisałam kilka książek, kilkaset przeczytałam i przeszkoliłam kilka tysięcy ludzi. Wielu z nich prosiło o wznowienie książki, którą właśnie czytasz. Robimy to zatem, a ja pragnę uzupełnić ją o spojrzenie z polskiej perspektywy mocno dojrzałej kobiety, której obowiązki matki i żony zastąpiła zwiększona aktywność społeczna. Dzięki temu książka stanie się bogatsza o przykłady, refleksje i podpowiedzi. Każde takie uzupełnienie poszczególnych rozdziałów będę opatrywać tym samym tytułem, po latach, w nowej sytuacji i w innej roli. To kwintesencja tego, co wydarzyło się w tym czasie. Rozdział pierwszy. W poszukiwaniu przewodnika. I to jest rozdział napisany pierwotnie przeze mnie. Jak zwykle cytat. Kiedy człowiek zrozumie, że jego celem nie jest zdobywanie materialnych korzyści, ale życie samo w sobie, przestanie koncentrować się wyłącznie na świecie zewnętrznym. Alex Carrel to powiedziała. Dawno temu doszłam do wniosku, że celem naszego życia jest dążenie do doskonałości. To już wspominałam, zmieniłam z wiekiem. Stawanie się człowiekiem coraz lepszym, mądrzejszym, sprawniejszym i bardziej zespolonym z całym wszechświatem. I z tym się zgadzam. To nie zdobywanie kolejnych rzeczy, stanowisk, pozycji i pieniędzy, ale stopniowe uwalnianie olbrzymiego potencjału, jaki tkwi w każdym z nas, jest prawdziwym celem ziemskiej wędrówki. Świadomość tego tliła się we mnie zawsze, ale pewnego dnia objawiła się z całą mocą. Nigdy nie zapomnę tego momentu. Było to w Toronto wiosną 1990 roku. Od kilku lat mieszkałam w Kanadzie, ale dopiero wtedy przeczytałam pierwszą książkę z olbrzymiej rodziny tych, które starają się pomóc człowiekowi w odkryciu sobie potęgi i wykorzystaniu jej w codziennym życiu.
W harmonii ze sobą, innymi ludźmi i światem. Książka ta nosiła tytuł Discover Power Within You. Odkryj siłę, która jest w tobie, a jej autorem był Eric Butterworth. Przeżyłam wtedy cudowne zjawisko aha, które pamiętałam dobrze z dzieciństwa. Nie byłam asem z matematyki, miałam dobre stopnie, ale doskonale wiedziałam, że nie są one poparte rzetelną wiedzą i zrozumieniem przedmiotu, tylko pracą i rodzajem szczęścia, bez cudzysłowu. To było szczęście. Często się zdarzało, że po dłuższym skupianiu się nad trudnym zadaniem matematycznym nagle zaczynałam rozumieć, o co chodzi. Skomplikowane zdania wymieszane z cyframi stawały się raptem zrozumiałe, wręcz oczywiste i wiedziałam już, jak rozwiązać to zadanie. Pewnie nie tylko ja mam takie doświadczenia i nie trzeba koniecznie problemów matematycznych, aby coś takiego przeżyć. Czy całe nasze życie nie wygląda podobnie? Czyż naprawdę nie jest tak, że praca i to, co nazywamy szczęściem, powodują, iż prześlizgujemy się z roku na rok w tym życiu, a czasami udaje nam się nawet zdobywać dobre stopnie? Czy każdy od razu wie, jak żyć? Czy rodzice obdarowują nas doskonałymi przewodnikami, czymś w rodzaju książki pod tytułem Jak żyć zdrowo, szczęśliwie i odnosić sukcesy? Niestety nie. Sami nie mają takich poradników i często dziwią się, że ich dzieci są takie czy inne. Jednak w tym cudownym procesie, jakim jest życie, zdarzają się momenty, w których doznajemy olśnienia, dowiadujemy się czegoś nowego, co zdecydowanie zmienia nasz stosunek do wszystkiego. Nie zawsze niestety dzieje się to w sposób przyjemny. Pod wpływem przeczytanej książki, przemyśleń czy wykładu. Bywa, że ludzie zaczynają widzieć życie z innej perspektywy na skutek dramatycznych, często tragicznych wydarzeń. Czasem ciężka choroba własna lub kogoś bliskiego, zerwany związek, rozwód, narkomania czy alkoholizm członka rodziny każą spojrzeć na życie z punktu widzenia prawdziwych wartości. To także jest zjawisko aha i to także jest dobre. Zwykle dowiadujemy się wtedy, że coś w życiu przegapiliśmy, że straciliśmy, czasem bezpowrotnie cenną wartość, ale możemy zacząć żyć inaczej po to, żeby inne wartości weszły do naszego życia. Także w moim życiu osobistym straty miały udział w odnajdywaniu kolejnych kawałków olbrzymiej układanki, jaką jest życie. Jednak ów wiosenny dzień w Toronto spowodował, że znalazłam jej najistotniejszy fragment. Ten, który sprawił, że zaczęłam rozumieć, co właściwie układam i że muszę to zrobić sama. Tak, sami musimy to zrobić, kochani. Nikt za nas tego nie zrobi, nawet jeśli nam ktoś będzie towarzyszył. Po książce Butterwortha przeczytałam wiele innych, myślę, że kilkaset. Zaczęłam też uczestniczyć w kursach prowadzonych przez najwybitniejszych przedstawicieli ruchu rozwoju potencjału człowieka, prezentujących różne koncepcje, patrzących na życie ludzkie z odmiennych punktów widzenia, próbujących pomóc w optymalnym funkcjonowaniu w takich dziedzinach jak zdrowie, praca zawodowa czy relacje z innymi ludźmi. Zmieniałam się bardzo szybko, a w ślad za tym szła zmiana w moim życiu.
Psychologiczne wykształcenie pozwalało mi sprawniej poruszać się w każdej z proponowanych koncepcji. Widziałam nawet, że czasami swoją wiedzą potrafię uzupełnić wiedzę prelegentów. W życiu tak naprawdę nie ma przypadków, dlatego też nie przypadkiem zaproponowano mi przetłumaczenie książki Stephena Coveya 7 nawyków skutecznego działania. Wybrałam tę książkę z dwóch, które miałam do wyboru, intuicyjnie czując, że to właśnie nią powinnam się zająć. To proszę bardzo, a teraz jest po latach w nowej sytuacji i w innej roli, czyli teraz ja jako kobieta pięćdziesięciokilkuletna, czy będzie to można zauważyć w stylu? Polska fascynacja robieniem kariery, zdobywaniem kolejnych dóbr materialnych, pamiętajcie, to były lata 90. w Polsce, znaczy tutaj jak już pisałam, to już później, ale ja zaczęłam w Polsce od lat 90. Jakby działać. Zdobywanie kolejnych dóbr materialnych, a na co dzień zakupami, gadżetami elektronicznymi i czasem płytką rozrywką upewnia mnie w przekonaniu, iż konieczne jest kładzenie nacisku na psychologiczny i duchowy wymiar ludzkiego życia. Warto zachęcać do doskonalenia siebie i wzbogacania swojego życia nie po to, by osiągać coraz wyższe dochody, ale po to, by przeżywać wszystko pełniej i głębiej, by cieszyć się każdą chwilą, być dumnym z siebie, kochać i być kochanym. Wartości w naszym życiu jeszcze nigdy nie były tak potrzebne, ponieważ nigdy nie zagrażało im tak przyjemne, a zatem pociągające niebezpieczeństwo konsumpcjonizm. Sama wciąż wpadam w tę zasadzkę i nieraz potrzebuję kolejnych olśnień, by wejść znowu na drogę wewnętrznej dyscypliny, wartości i głębszej refleksji. Cóż mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że w tej chwili w Polsce jest inaczej, jest bardzo duże zainteresowanie rozwojem osobistym i rozwojem duchowym, natomiast ja już nie wpadam. Może niestety, ale nie wpadam w takie pułapki. Ciągle pojawiają się książki, które mnie inspirują. Czasami jest to nawet beletrystyka. Dom nad rozlewiskiem Małgorzaty Kalicińskiej to jedna z pięknych inspiracji. To, że pomagam innym w rozwoju, nie zwalnia mnie z ciągłej pracy nad sobą. Chodzę na szkolenia, słucham swoich polskich i zagranicznych kolegów, wykonuję ćwiczenia, które proponują. Dążę ku doskonałości, do tego nieosiągalnego stanu, za którym tęskni dusza każdego z nas. Najważniejsze, by wykonywać ćwiczenia, które polecają trenerzy i autorzy poradników. Z doświadczenia wiem, że nie każdy traktuje je poważnie. To niedobrze. Nic dobrego się nie zdarzy od samego czytania. Wprost przeciwnie. Wiedząc o tym, że można postępować nieco inaczej, nie robiąc tego, narażamy się na frustrację, a tęskniącą za doskonałością duszę na cierpienie. Laty pracy nad sobą i pomagania innym nauczyły mnie również tego, że trzeba w sobie wyrobić specjalny rodzaj cierpliwości. Kolejne zdobycze techniki sprawiły, że nawet do własnego życia mamy podejście typu instant, natychmiast. To powoduje wiele frustracji, zarówno w zwykłych codziennych oczekiwaniach, jak i w realizacji marzeń czy pracy nad charakterem. Trzeba nauczyć się wyważać oczekiwanie, niezbędne do pobudzenia emocji sprzyjających podejmowaniu kolejnych działań i wewnętrzny spokój, który pozwala godzić się z tym, co jest w danym momencie. To wielka umiejętność.
Sekret polega na tym, by pragnąć czegoś, a równocześnie umieć cieszyć się tym, co mamy i każdym kolejnym krokiem w kierunku realizacji planów. Czyli z jednej strony czegoś pragniemy, a z drugiej strony cieszymy się tym, co mamy. To jest sekret życia, ale to jest też sekret współpracy z prawem przyciągania, o którym teraz w pewnym miejscu bardzo dużo mówimy. Mam nadzieję, że wyjaśniłam to jasno. Każdy człowiek może inaczej potraktować ów stan równowagi między oczekiwaniami a rzeczywistością. Ja mówię do siebie w myślach, spokojnie, to przyjdzie. Jeszcze trochę. Poczuj się dobrze tu i teraz. Proszę. I dość intuicyjnie do tego podchodziłam, ale jak dzisiaj wiem, bardzo dobrze. A przed tym marzę, wyobrażając sobie to, co chciałabym osiągnąć. Ćwiczę swój charakter, ciesząc się i chwaląc siebie, gdy coś mi wychodzi i naprawdę jestem wtedy z siebie dumna. A kiedy coś nie wychodzi, znowu do siebie mówię, ups, nie wyszło, jeszcze nie teraz, trzeba próbować dalej, albo coś podobnego. I zawsze głęboko oddycham, czuję wówczas, jak się uspokajam, jak zalewa mnie fala łagodnej pewności, że wszystko będzie dobrze we właściwym czasie. Zapraszam zatem do wspólnej wędrówki. Będzie trochę teorii, trochę dzielenia się doświadczeniami, będą wyznania i refleksje. Ta książka to w gruncie rzeczy wybrane strony z mojego pamiętnika. Tak, to są naprawdę strony z mojego pamiętnika, więc potem były odrobinę tylko zmienione dla celów książki. A za każdym razem warto jest podchodzić do tego tak, że jeśli przychodzi nam do głowy, aby zmienić w sobie coś na lepsze, to po prostu wziąć się za to. I to jest właściwie wszystko. Tutaj jeszcze oczywiście są takie informacje pracuj ze mną, w których podpowiadam, co trzeba robić. Zawsze to robię w każdej książce. I to jest taki wstęp. Myślę, że to, co przeczytałam dzisiaj, to na początek jest bardzo dobre, a potem są po prostu moje spotkania ze Stephenem Coveyem opisane i potem zaczynamy już z dziennika pracy nad sobą kolejne dni. Wybiorę po prostu kilka tych dni i będę je wam tutaj czytać, natomiast nie będę czytała tego, jak poznałam Stephena Coveya, co się składało na te nasze spotkania i jak to wyglądało, bo to nie jest takie ciekawe. Natomiast ciekawe są te strony z mojego pamiętnika, myślę, że to Was zainteresuje. A zatem dziękuję bardzo za dziś i zapraszam jak zwykle w następną środę. No i mam nadzieję, że zechcecie dotrzeć po tę książkę, kupić ją, bo znowu myślę, że uda mi się wynegocjować jakąś lepszą cenę. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w środę. I na koniec jeszcze muzyka.